Rozdział trzeci. Życie i działania w anielskim świecie. W anielskim świecie, gdzie nie ma ograniczeń prędkości, można zobaczyć cały wszechświat tylko w godzinę. W księdze Daniela Gabriel przybył do Daniela i przekazał mu wiadomość od Boga zaraz po tym, jak Daniel zaczął się modlić o piętnastej. Według astronomów nasza galaktyka ma średnicę stu tysięcy lat świetlnych i zawiera około dwustu miliardów gwiazd, takich jak Słońce. Wszechświat zaś zawiera około dwustu miliardów galaktyk. W centrum wszechświata, składającego się z dwóch miliardów galaktyk, jest miasto Boga Żywego, Jeruzalem Niebieskie, miejsce, w którym znajduje się tron Boga. Kiedy Bóg usłyszał modlitwę Daniela i posłał Gabriel do niego sprzed swojego tronu, w centrum wszechświata, oddalonego kilkaset milionów lat świetlnych. Daniel wciąż się modlił. W anielskim świecie nawet ognisty piec rozpalony na kilka tysięcy stopni nie może skrzywdzić aniołów lub sprawiedliwych. Istnieje rzetelny dowód na ten fakt. Szadrach, Meszach i Abednego, trzej przyjaciele Daniela, zostali wrzuceni do pieca rozpalonego siedem razy bardziej niż zwykle. Ogień jednak nie zrobił im krzywdy. W świecie aniołów nikt oprócz Boga nie może zabić aniołów ani dusz sprawiedliwych, ani łańcuchy, ani więzienne kajdany nie mogą ich uwiązać. Kiedy apostoł Piotr był zamknięty w więzieniu, mimo że pilnowały go cztery oddziały żołnierzy, aniołowie mogli swobodnie wejść do więzienia, a bramy same się otworzyły, Piotr został bezpiecznie uratowany. W anielskim świecie jedzą niewidzialne jedzenia i piją niewidzialne napoje. Apostoł Jan napisał jak następuje. Objawienie, rozdział dwudziesty drugi, werset pierwszy. I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Na środku ulicy Jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące dwanaście razy, wydające co miesiąc swój owoc, a liście drzewa służą do uzdrawiania narodów. Owoce drzewa żywota i woda żywota, o których mowa powyżej, to niewidoczna materia, ale mistyczne jedzenie życia stworzone słowem Boga. Rzeka wody żywota wypływa z tronu Boga i Baranka, a na obu brzegach rzeki stoi drzewo żywota. Dlatego ludzie własną mądrością czy zrozumieniem nigdy nie wyrażą nawet jednej dziesięciotysięcznej chwały świata aniołów.